Wielkie zwycięstwo sprzed 101 lat zostało okupione cierpieniem i krzywdą wielu bohaterskich pokoleń Polaków, ale też codzienną, ciągłą troską o zachowanie tradycji, myśli patriotycznej, polskiej kultury i języka przodków. Jest to również wspaniała sposobność, aby dokonać bilansu osiągnięć, z których jesteśmy jako Polacy dumni, a w których zawarte są pełne ofiarności praca i wysiłek na rzecz narodu. W ubiegłym roku uroczyście obchodziliśmy 100. rocznicę odzyskania niepodległości, ale pamięć o naszej bogatej historii jest nadal żywa i obecna wśród nas. To znacząca data i lekcja patriotyzmu dla wszystkich Polaków, szczególnie tych, którym bliska jest troska o bezpieczeństwo państwa. Godność i honor to cechy ludzi, którzy są wizytówką każdej formacji mundurowej, a codzienna służba wymaga szczególnego poświęcenia i wielu osobistych wyrzeczeń.
Panie komendancie, dzisiaj 11 listopada uroczysta zbiórka na placu Komendy Straży Pożarnej, też wyjątkowa dla czterech strażaków, gdyż otrzymali awanse.
W ustawie o Państwowej Straży Pożarnej jest możliwość nadania stopni oczywiście 4 maja, jak to jest w tradycji podczas obchodów Dnia Strażaka, ale także 11 listopada. Jeżeli jest opinia służbowa pozytywna i inne warunki są spełnione, strażak może otrzymać wyższy stopień służbowy. I tak też w naszej jednostce zostało to zrobione i komendant wojewódzki, a także ja nadałem wyższy stopień służbowy, łącznie 4 strażaków.